Przewodniczący Ściseł, proszę.
Panie komendancie, ja pytania nie mam, natomiast miałbym taką prośbę, żeby pan wyraził opinię do pomysłu, który za chwilę przedstawię. Pomysł w formie zapytania. Czy w naszym mieście można by zastosować takie rozwiązanie, które widziałem w kilku innych miastach, ułatwiające życie rowerzystom, że dopuszcza się ruch dla rowerzystów pod prąd? Czy na drodze jednokierunkowej rowerzysta może jechać pod prąd od strony znaku zakaz wjazdu? Na tym znaku pod spodem jest tabliczka, dopuszcza się ruch rowerzystów. Taki wniosek zgłosili do mnie też mieszkańcy, którzy poruszają się rowerami. Na przykład na ulicy Legionów można by jechać pod prąd i to zdecydowanie by ułatwiło poruszanie się rowerzystów, tym bardziej, że nie mamy ścieżek rowerowych. Chciałbym, żeby pan tu swoją opinię na ten temat wyraził. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania, uwagi? Nie widzę.